Chase us, hide where love can save us. I will never let you go. We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us. I will never let you go. We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us.
Witam was, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z gry RoboCraft. I na samym starcie chcę wam powiedzieć, że na razie nie będzie filmów. Będą w sumie, można tak powiedzieć, filmy. Tylko że będą, ale ich nie będzie tak naprawdę z racji takiej, że w sobotę to co była walentynki to były. Przepraszam, czekajcie. W te walentynki, co właśnie były, <coughs> nagrałem 3 odcinki z Assassina. I przez to, że nagrałem te 3 odcinki z Assassina, to się tak dobiłem, że to jest niewyobrażalne. I ten materiał pojawi się dzisiaj o godzinie 15:30, czyli to jest poniedziałek. I w sobotę nagrałem... Ja go ściągnąłem chyba. Tak, ja go ściągnąłem. No, nagrałem 3 odcinki, możecie w tych 3 odcinkach niestety słyszeć, jak ja strasznie kaszlę. Więc dobiłem swoje gardło tymi nagraniami. Więc postanowiłem, że nie będę nagrywał. To jest ostatni film, jaki nagrywam, dopóki nie wyzdrowieję. O fuck. O fuck. O! Spieprzaj, koleś. Czekaj, co, ja nie żyję, czy co? Co, wszyscy nie żyją? Ja tylko żyję. I od poprzedniego odcinka, w którym budowałem to, to się zmieniło dokładnie to, że ja zmieniłem bloki i dałem, i zamieniłem dwa, nie zabiłem. I zamieniłem wszystkie, prawie wszystkie moje działka na działka plazmowe wersji wyższej. I nie mogę, bo zaraz chyba sobie coś zrobię. Więc na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Jak wyzdrowieję, to Jak wyzdrowieję, to oczy mi łzawią, boli mnie wszystko, gardło mnie boli, nie mogę. Jak wyzdrowieję, to wrócę z filmami. Filmy będą, już wam mówię dokładnie w jakie dni. To będą asasiny same. Pierwszy asasin będzie w czwartek o godzinie 18, tak mniej więcej powinien być. I dwa asasiny będą w sobotę, 9:30, 18 będą dwa asasiny pozostałe. I to będzie na tyle. Jeżeli do tamtego czasu nie zdążę wyzdrowieć, to filmy na razie przestaną się pojawiać do czasu, aż nie wyzdrowieję. Ewentualnie poczuję się trochę lepiej. No cóż, dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siemano.